Ech, dziewczyno, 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 jakaś ty zła, zła, że mnie zdradziłaś. Co przyczyną, przyczyną, przyczyną? Czy chciałaś spać, czy się upiłaś? Ech, no jak można? Było nam dobrze, ale ty poszłaś z nim. Dziś mam poroże, a w duszy siwy dym. Nie jesteś warta, nawet by patrzeć się. Przegram cię w karty lub w lesie zgubię cię. Jak mogłaś tamtym, mogłaś tamtym, byłaś za, zamiast być anty. Powiedz, jak zdążył, gdy nie było mnie tylko 5 minut. Musisz odejść, odejść dalej, bo jak sięgnę, to przywalę. Idź na drugi koniec sali, odejdź mi stąd. Ech, nie umiesz czekać, nie potrafiłaś być jak wierna rzeka, jak inne wierne nic. Ty odmawiałaś przez tydzień siebie mi, a jemu dałaś w 5 minut, może w 3. No i mi powiedz, gdzie ty masz teraz twarz? Czy to ta plama, którą nad szyją masz? Z dupą na piecu dłużej wytrzymałbym niż ty w wierności, niż w wierności ty. Jak mogłaś tamtym, mogłaś tamtym, byłaś za, zamiast być anty. Powiedz, jak zdążył, gdy nie było mnie tylko 5 minut. Musisz odejść, odejść dalej, bo jak sięgnę, to przywalę. Idź na drugi koniec sali, odejdź mi stąd.
Było tak dobrze,
Ech ty, zmarnowałaś mi życie. 2 tygodnie. Ech ty. No, kochani moi, idziemy na dziewczyny. Wybieramy te ładniejsze. Będzie mniejszy wstyd. Tędy! Ale ładna!